Śliczny wizualnie, uroczo brutalny, z prostą, acz efektywną fabułą, pełny jakiejś takiej dziwnej nostalgii do klasyków animacji. Tak można opisać najnowszą animację Dreamworks, która nazywa się Dziki Robot. No i oczywiście opowiem troszeczkę więcej w tym odcinku o tym filmie, więc zapraszam. Ostatnio obejrzałam Dzikiego Robota. Właściwie to kłamię, bo widziałam już fragmenty wcześniej na Annecy i też dostałam tam gratisy i merch z filmu, który pokazywałam już właśnie w tym odcinku, więc jeżeli ktoś chce, to wpadajcie tutaj. A tutaj wam wrzucę tylko przebitkę. I powiem wam szczerze, że tą torbę nadal używam, a plakat wisi u mnie w pokoju, więc... Byłam również na panelu o tworzeniu artystycznej warstwy najnowszego filmu Dreamworks Wild Robot. I dali nam gratisy! Uwielbiam gratisy. Dali nam taką torbę, a w tej torbie dali nam tak, plakat numer jeden, wydrukowany art z tego filmu. Ja dostałam taki, wiem, że były, był jeszcze jeden, który tutaj gdzieś wrzucę na ekranie i wydaje mi się, że ten drugi był o wiele ładniejszy niż ten, ale nie będę narzekać. Dali nam również takie coś, taki papier, który jest składanym samolotem papierowym, ponieważ dla tych, którzy nie oglądali relacji z Annecy z zeszłego roku, to jest to jedna z takich tradycji, tak jak na Pyrkonie są tradycje, tak i tutaj. Jedną z takich tradycji jest rzucanie papierowych samolotów na scenę, więc tutaj fajnie, że zrobili nam specjalny papierowy samolot. Dali nam też to, żeby się chłodzić i bardzo dobrze, bo jest mi gorąco. To jest bardzo ciekawe, ale to jest ołówek, tylko że on ma tutaj nasionka, więc zakładam, że można albo go używać jako zwykły ołówek, albo jak się skończy, to to zasadzić i wtedy rośnie nam jakaś roślinka. W każdym razie już od obejrzenia zwiastunu po raz pierwszy wiedziałam, że ten film to będzie film roku. I koniecznie chciałam go obejrzeć. A biorąc pod uwagę, że ten film jako tako nie ma konkurencji, to jest szansa, że zdobędzie bardzo dużo nagród. Chociaż pewnie Oscary i tak przyznają Vaianie, bo, bo to Disney, bo przecież tam nie ma kompetentnych sędziów i nagrodę przyznają zazwyczaj filmowi, który oglądali z dziećmi albo podobał się dzieciom i po prostu o nim słyszeli. I tak to są faktyczne słowa osób pracujących w Oscarach i o tym mówiłam w tym odcinku, gdybyście chcieli, to tutaj odsyłam. Ale wracając, skupmy się na filmie. Film został przełożony i wyreżyserowany przez Chrisa Sandersa, kolejną legendę animacji. Swoją drogą moja dyplomowa animacja została nominowana na festiwalu animacji w Manchesterze i zaprosili mnie do Q and A, po prostu, bo wzięli twórców tych shortów animowanych, żeby udzielili krótkiego wywiadu. Więc stwierdziłam, że czemu nie?
Fajnie, bardzo fajnie i tak tam będę, więc czemu nie skorzystać? A oni poprosili mnie o moje zdjęcie i parę zdań o sobie i wrzucili to na stronę jako gościa. W sensie wrzucili mnie jako gościa na stronę wśród profesjonalistów i Chris Sanders jest dosłownie zaraz obok mnie na tej liście. Nie pokazuję wam tego ze względu na to, że tam idę prywatnie, nie jako Elvizja, więc po prostu z prywatnych powodów wam nie pokazuję tego, <laughs> więc musicie mi uwierzyć na słowo, ale to było zaskakujące i szczerze mówiąc to bardzo się cieszę, także chciałam tutaj trochę swojej prywaty wrzucić, że jestem obok Chrisa Sandersa na liście gości. Absurd. Znowu robię dygresję, wracamy do filmu. Dziki Robot jest adaptacją książki dla dzieci autorstwa Petera Browna. Początkowo Sanders nie znał książki i przeczytał ją tylko dlatego, że jego córka mu ją pokazała. A lata później został poproszony o film, który będzie adaptacją, więc od razu pomyślał o Dzikim Robocie. Sam opisał książkę jako pozornie prostą, ale emocjonalnie złożoną. A jeżeli jeszcze nie byliście w kinie na Dzikim Robocie, to tutaj wam opowiem, o czym jest. Film opowiada historię robota, który przypadkowo po katastrofie trafia na wyspę zamieszkaną przez zwierzęta. Jako że został przystosowany jako pomoc ludziom, koniecznie chce pomagać każdemu zwierzakowi. Uczy się ich języka, a ostatecznie zostaje mamą osieroconego gąsiorka. Oboje, bo i Roz, i gąsior, są wyalienowani ze społeczności leśnej, więc muszą się nauczyć funkcjonować w tym środowisku i znaleźć tam swoje miejsce. Sanders skontaktował się z Brownem i później opisał ich rozmowę jako kluczową dla rozwoju filmu. Brown powiedział, że zamierzonym tematem książki, takim motywem przewodnim, było to, że życzliwość może być umiejętnością przetrwania. Sanders oczywiście starał się wpleść ten temat w film i uważa, że osiągnął ten cel. Innym motywem przewodnim w historii, który przyciągnął Sandersa, było macierzyństwo. Uważał, że nigdy wcześniej nikt nie stworzył tego typu historii. Co prawda były już próby przedstawienia relacji człowieka albo kosmity z robotami, ale robot ze zwierzętami, czyli coś humanoidalnego, co miało przypominać ludzi, ma się odnaleźć w naturze, w środowisku naturalnym. To jest coś świeżego, coś innowacyjnego i faktycznie niezwykłego. W dodatku fakt, że Roz zostaje matką, czyli robot zostaje matką i ewoluuje, bo zaczynają się pojawiać w niej emocje i zaczyna rozumieć, jak to wszystko działa, to jest naprawdę bardzo fajny temat do podjęcia. Swoją drogą Sanders już wcześniej rozważał pomysł stworzenia nawiązania więzi ze zwierzętami w lesie na potrzeby swojego reżyserskiego debiutu w Lilo i Stitch.
Ohana means family.
A no i Sanders jest też głosem Stitcha, tak gdybyście nie wiedzieli. Po przeczytaniu książki Sanders uznał, że niewinny ton opowieści i otoczenie natury nie może wyglądać jak fotorealizm C G I, jak w wielu współczesnych filmach animowanych.
Oczywiście wspomniał Spider-Verse jako coś przełomowego, co wpłynęło oczywiście na wizualia tego filmu. Chciał, żeby gotowy film dalej przypominał piękne krajobrazy koncepcyjne. Do tego wykorzystał technologię, którą wykorzystali wcześniej w filmie Kot w butach Ostatnie życzenie i The Bad Guy. I mimo że film jest animowany w trzy D, tekstury wyglądają jak ręcznie malowane, bo, bo są ręcznie malowane. I całość wygląda fenomenalnie. Te sceny po prostu zapierają dech w piersiach, a filozofia malarstwa została przeniesiona na każdy element wizualny w filmie. Inspirację do wizualnej części filmu czerpał z klasycznych filmów Disneya i filmów Miyazakiego. I tą malarską, stylizowaną animację opisał jako obrazy Moneta w lesie Miyazakiego. Za największy wpływ na stronę wizualną uważał Bambi. Co zabawne, bo moja kumpela Edzidołka zaraz po seansie napisała mi, że kurde, to wygląda jak Bambi. No, no właśnie dlatego. Inną inspiracją był Mój sąsiad Totoro, a inspiracją do futurystycznej części filmu były dzieła Syda Mead. DreamWorks oczywiście nie ma swojego charakterystycznego stylu, tak jak na przykład Disney, w związku z czym nie muszą martwić się o to, że jeżeli nie będą trzymać się konkretnych wytycznych czy konkretnego stylu, to spotka ich jakaś kara, czy ktoś nie będzie wiedział, że to jest ich film, albo komuś się to nie spodoba. Dzięki temu mogą eksperymentować i eksplorować różne style animacji, w zależności od tego, co najbardziej będzie pasować do konkretnego filmu. Sanders chciał, aby projekt Roz był kultowy i niezapomniany, a także taki, który zajmie miejsce wśród najsłynniejszych robotów w fikcji. Do konceptu Roz czerpano inspirację z Gwiezdnych Wojen, czyli C trzy P O i R dwa D dwa oraz Robiego Robota z Zakazanej Planety. Chciano, żeby Roz miała niewielką artykulację twarzy, a najlepiej to w ogóle jej nie miała. Sanders i reszta zespołu stworzyli kilka prototypów podczas produkcji. Jeden z projektantów, Hugh Hunt, przedstawił swój projekt Roz, który stał się podstawą dla tego, który widzimy w filmie. Oryginalną książkową Roz opisano z wielkimi szczegółami, więc trzeba było pominąć niektóre elementy projektu. Chcieli też, aby projekt Roz był dalej humanoidalny. A skoro Roz nie jest człowiekiem i nie ma twarzy, a raczej mimiki twarzy, emocje przedstawiają w filmie za pomocą świateł i oczu, ale nie tak, jakby to było u ludzi, tylko wykorzystali tutaj działanie obiektywów w aparacie. Koleżanka mi opowiedziała, że podczas oglądania tego filmu miała taką dziwną nostalgię, jakby oglądała Jak wytresować smoka. I trudno się tutaj dziwić, bo Sanders mówi, że zarówno Jak wytresować smoka oraz Lilo i Stitch właśnie, mimo że nie były bezpośrednią inspiracją dla tego filmu, to Sanders wyciągnął z nich doświadczenia z tej pracy. Mimo że nie są bezpośrednią inspiracją do tego filmu, to ukształtowały twórczość Sandersa i wyciągnął z nich bardzo wiele i to przełożył, te doświadczenia z tych prac, tych projektów przełożył właśnie na Dzikiego Robota, co absolutnie widać. A wiecie, co jeszcze jest absolutnie fenomenalne w tym filmie? To nie tylko historia, fabuła, która jest spójna Prosta, ale jednocześnie efektywna, to nie tylko wspaniałe wizualne doświadczenie tego przepięknego stylu animacji, nie tylko dobra muzyka, ale fakt, że się w ogóle nie patyczkują. Film jest brutalny. Pokazują tutaj brutalność natury. Jest nawet scena z oderwaną głową kruka. Film nie boi się mówić o śmierci czy zabijać postaci. Nie mają żadnego nienaturalnego filtra, który ostatnio pojawia się w produkcjach animowanych. Na zasadzie, o nie, bo dzieci mogą to zobaczyć, albo bo co dzieci pomyślą. Jak to powiedziała jedna osoba na moim serwerze, tak, najlepiej zawinąć dziecko w folię bąbelkową, zamknąć i wypuścić dopiero jak będzie miało osiemnaście lat. I to było podczas dyskusji na temat tego, że ja pracując z dziećmi, bo pracuję też jako nauczyciel w soboty, nieważne, to chciałam z dziećmi zagrać w grę w wisielec. I dzieci mnie uświadomiły, że nie mogę mówić wisielec, bo to jest bardzo kontrowersyjne i to jest bardzo złe słowo, bo mówi o śmierci, a raczej samobójstwie, więc e, nie można nazywać gry wisielcem więcej już nigdy. Ten film ma w dupie, że tak powiem kolokwialnie, co dzieci pomyślą. Po prostu dużo gagów sytuacyjnych wynika z naturalnej brutalności zwierząt. Czułam się, jakbym oglądała kreskówki z lat dziewięćdziesiątych, gdzie też się nie hamowali. Moja ulubiona postać to mama opos i jej oposiątka. Te teksty, które na temat macierzyństwa rzuca, to absolutne złoto. Pokazując, że macierzyństwo jest trudne, a nie jest usłane różami i cały czas cukierkowe, jak nam to próbują wmówić. I nie wiem, jak przetłumaczyli te wszystkie teksty na język polski, ale mam nadzieję, że zrobili to wiernie. Dodatkowo ten humor jest po prostu świetny. Nie polega na toaletowym humorze, ani na nawiązaniach popkulturalnych. Jest po prostu zabawny. Chociaż miejscami mnie szokował, ale w takim dobrym znaczeniu. Jak Chris Sanders mówił w wywiadzie, ważne było dla niego upewnienie się, że cokolwiek nie robi, nie może wykluczać żadnej grupy społecznej czy wiekowej przed cieszeniem się z filmu. I to nie znaczy, że wszyscy muszą wszystko rozumieć. To jest totalnie w porządku, że od czasu do czasu tematyka, czy wątki, czy jakieś teksty wykraczają poza możliwości kognitywne dzieci. Chris przytacza wspomnienia z dzieciństwa, kiedy w serialach i filmach były pewne elementy, których nie rozumiał, ale nadal lubił te filmy. I ja też pamiętam mnóstwo takich seriali animowanych czy filmów, które miały bardzo dużo rzeczy, które można kwestionować, albo podtekstów, i ja ich nie rozumiałam jako dziecko. I tak mi się te animacje podobały. I zrozumiałam je dopiero oglądając je na nowo w dorosłości. Naprawdę nie musimy dzieci zawijać w folię bąbelkową. Film jest genialny. Troszeczkę boli mnie zakończenie tego filmu, ale z drugiej strony było satysfakcjonujące. I w sumie to chyba było najlepsze rozwiązanie, jakie mogli pokazać w tym filmie. Bo nie widzę, jak mogliby to rozwiązać lepiej, ale w związku z tym zakończenie jest troszeczkę bolesne. A co wy myślicie? Czy zakończenie tego filmu było dobre?
Czy coś byście zmienili? Dajcie znać w komentarzach. A na koniec jeszcze chciałabym wspomnieć o tym, co Sanders mówił na temat A I. Oczywiście w odniesieniu do tego filmu, bo w branży animacji ostatnio mamy bardzo niepewną sytuację, jeśli chodzi właśnie o A I i znalazły się osoby, które miały pewien zgrzyt, no bo główną postacią tego filmu jest sztuczna inteligencja. Ale ten film w dużej mierze jest robiony ręcznie. Ten film jest bardziej ludzki niż jakiekolwiek filmy C G I w tych czasach. Każda tekstura, w tym tekstury postaci, są malowane ręcznie, więc ludzki element w tym filmie jest o wiele, wiele bardziej widoczny niż w innych filmach. Chris nawet mówi, że to jest film o wiele bardziej ludzki niż jakikolwiek film, nad którym pracował od czasu Lilo i Stitch, bo starali się powrócić do tego analogowego ciepła, które można uzyskać tylko ludzką ręką. Innymi słowy, parafrazując, Chris mówi, że nie bójcie się, nie było A I wykorzystane w tym filmie i jednocześnie A I nigdy was nie zastąpi, bo dalej będzie potrzebny ten ludzki element, ten ludzki czynnik. Tak, przynajmniej rozumiem tą wypowiedź. Aczkolwiek tutaj warto też wspomnieć, że to był ostatni film DreamWorksa animowany czy tworzony całościowo wewnętrznie w studiu, ponieważ od teraz studio będzie polegać bardziej na outsourcowaniu, czyli zlecaniu animacji w innych krajach, co też poniekąd nie napawa nadzieją artystów w U S A, bo o ile jest to duża szansa dla nas, żebyśmy pracowali przy większych produkcjach bez konieczności przeprowadzania się do Stanów, tak zaraz obok A I to jest naprawdę duży problem wśród animatorów i ogólnie w branży animacji w Stanach Zjednoczonych właśnie, bo poniekąd zabieramy im pracę i z-, praca zostaje zlecona studiom w Europie albo w Azji, ponieważ jest zwyczajnie tańsza. Ale to temat na zupełnie osobny film, nad którym i tak pracuję. A, no i jeszcze warto wspomnieć, że Sanders został zapytany o kontynuację Dzikiego Robota i odpowiedział, tutaj cytat, bardzo bym chciał. To była praca pełna miłości ze strony wszystkich w studiu i tak, myślę, że chciałbym tu zostać i zostać na jakiś czas. I w październiku tego roku potwierdzili, że kontynuacja jest w produkcji. I to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, czy widzieliście Dzikiego Robota, a jeżeli nie, to czy zamierzacie. No i oczywiście, co o nim myślicie, bo to najważniejsze. Z tej strony chciałabym podziękować wszystkim moim patronom, którzy wyświetlają się teraz tutaj, którzy nieustannie mnie wspierają, za co bardzo Wam dziękuję. Jeśli też chcecie być patronami, to wiecie co robić. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Tak jak znajdziecie tam linki do materiałów źródłowych wykorzystywanych w tym odcinku. Wszystkie moje social media, na które Was zapraszam, Discord, Instagram, TikTok i inne dziwne rzeczy, wszystko tam jest, tam sobie sprawdzicie. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji tego kanału, jeśli takie treści Wam odpowiadają i żeby nic w świecie animacji nigdy Was nie ominęło. Niech Kreskus, Bóg Kreskówek ma Was zawsze w opiece. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was po więcej. Cześć!